To trzeba wysłać do wszystkich Polaków S.O.S. Save Our Soul.
Tak, tak, tak.
No dobrze, no dobrze, ale na przykład zdecydowana część narodu, która będzie głosować na prezydenta Dudę i która dziś głosowałaby na Prawo i Sprawiedliwość, nie zrozumie przekazu S.O.S. Będą się dziwić dlaczego. Przecież jest tak dobrze. Nie dalej jak 2 dni temu widziałem, i to wcale nie w TVP, ludzi, którzy się wypowiadali. Zresztą na naszym czacie wczoraj. Wczoraj z panem doktorem Kękusiem pojawił się tutaj i oczywiście bardzo go witamy, bardzo dziękujemy, że był człowiek, który twierdzi, że jest wyborcą PiSu. I że słucha nas, że rozumie, ale cieszy się z tego, że jest wyborcą PiSu i że pojawiło się Prawo i Sprawiedliwość, bo zaczął żyć. Zaczął żyć z godnością. Czy ci ludzie ten sygnał S.O.S, panie kapitanie, odbiorą, zrozumieją, o co chodzi? Czy bardziej będą myśleli, że chodzi o sos w sklepie na dole osiedlowym, żeby dokupić sos do kanapek na przykład?
Odbiorą, jak im dzieci zaczną umierać, ale to już będzie na pewno po wyborach.
To właściwie
Ale zaraz, tak?
nie ma lekarstwa.
Na to nie ma lekarstwa. No to teraz na głupotę.
Na głupotę nie ma lekarstwa.
No to teraz dobrze, drodzy Państwo, zanalizujmy to.
Czyli wracamy do początku tego, co Nabil powiedział. Potrzebny nam cud.
No to teraz właśnie pomyślmy, jeżeli jest 5 albo 3% społeczeństwa, która rozumie to, o czym tu rozmawiamy, która podobnie myśli, to w jaki sposób my w sytuacji demokratycznej możemy cokolwiek zrobić? W sytuacji zrywu narodowego i bojkotu czy tam puczu też nie możemy nic zrobić, bo oni to przewidzieli i się do tego w znakomitej mierze przygotowali. Co my oprócz edukacji i takiego działania w podgrupach, bo my możemy sobie działać pozytywistycznie. Dla mnie jest ogromnym zaszczytem i przyjemnością prowadzić głos obywatelski, rozmawiać z takimi ludźmi jak wy. Ale co z tego, jak oni za chwilę po nas przyjadą walcem? Za chwilę, nie za rok, nie za półtora. Za chwilę mogą to zrobić.